Jeśli masz marzenia i potrafisz o czymkolwiek marzyć, to jesteś w stanie również to osiągnąć. Marzenia to jest nic innego jak paliwo rakietowe, które sprawia, że ruszasz we własną drogę po swój własny sukces. Wiem, bo sam zaczynałem od marzeń i do dzisiaj jestem marzycielem i do dzisiaj dziękuję sobie za to, że wciąż potrafię marzyć, ponieważ marzenia pomagają mi w radzeniu sobie z kolejnym bardzo ważnym elementem w drodze po sukces. Z radzeniem sobie w pokonywaniu barier.
Są ludzie, którzy bardzo często w tu i teraz kryją się przed swoją przyszłością lub przeszłością. Używają je jako kryjówki do tego, żeby nie pójść krok do przodu. Wiem, że jesteś innym człowiekiem, jeżeli oglądasz to wideo dzisiaj. Wiem, że chciałbyś znaleźć coś, co da ci pewnego rodzaju bodziec, iskrę do tego, żeby zacząć robić coś więcej. W tej chwili, w tym momencie możesz podjąć wspaniałą dla siebie decyzję, naprawdę wspaniałą dla siebie decyzję i wykorzystać to tu i teraz do czegoś, co da ci fenomenalny wynik na przyszłość.
Kiedy posiadasz dobre, sprawdzone strategie działania i dołożysz do tego twoją wewnętrzną siłę, motywację, pasję, żeby działać, w tym momencie możesz osiągać wielkie rezultaty. Wszyscy żyjemy w tym samym świecie, to znaczy, że wszyscy żyjemy w świecie konsekwencji. Sukces, osiągnięcia są rezultatami, które możemy osiągnąć, jeśli będziemy w zdyscyplinowany, regularny sposób wykonywać to, co przybliża nas do naszego celu.
Dlaczego miałbyś działać tu i teraz? Przede wszystkim pierwsza kwestia, to jeżeli spojrzysz w ten sposób, że spotkamy się za dwanaście miesięcy na przykład, za rok znowu wrócisz do tego materiału wideo i będziesz go oglądał, stwierdzisz, że tak naprawdę nic się kompletnie nie zmieniło oprócz jednej rzeczy. Jesteś o jeden i kolejny rok starszy.
Wyobrażam sobie, jak po moim czterdziesto czy pięćdziesięciominutowym wystąpieniu jesteś tak zainspirowany, w taki sposób dotknięty i w taki sposób poruszony, że przez następne kilkadziesiąt lat coś w środku, jak małe nasionko, zaczyna budować ogromne, wielkie drzewo, które daje wyjątkowe owoce. Takie owoce, że po kilkudziesięciu długich latach prób i błędów i tego, że dochodzisz w życiu dokładnie tam, gdzie nawet nie mogłeś sobie wyobrazić, bo nie miałeś odwagi, że chcesz być i że będziesz, leżysz na łóżku, za chwilę spotykając Pana Boga pod koniec swojego życia, myśląc, niczego nie żałuję, mam dokładnie to, co chcę. Zrealizowałem wszystkie swoje pragnienia, dostałem więcej niż mogłem sobie wyobrazić. Nie przeciągałem i nie przekładałem niczego na później i podejmowałem najbardziej adekwatne decyzje w najbardziej odpowiednich momentach. To jest ten moment, moi drodzy, i on kształtuje resztę twojego życia.